Słuchajcie, przywieźliśmy trochę towaru na sklep w Tczewie Ewa Pior, salon wędkarski. Tu mamy szyszkę, jedynka, półtora, dwa. We wszystkich kolorach są dostępne. Też tu mamy nowość Kraken dwa i siedem. Takie ładne, fajne kolory. Bestseller zero zero trzy.
Nowość Stick dwa i sześć cali, nowy kolor sto trzydzieści trzy, fioletowy. Też mamy taką nowość, ochotka. Proszę bardzo, tak wygląda. I do testowania nowości na pstrąga. Zapraszam w sklep Centrum Wędkarskie Tczew do pana Arka.
Tu uzupełniamy towar na Tczew. A tutaj kolejna dostawa na Starogard. Także zapraszamy do obaj sklepów.